Szymxhd i ze mną jest Maxis. Jest to szósty odcinek z Minecrafta, ale dzisiejszy odcinek ma przynajmniej u mnie prosty cel. Zdobyć piasek na szkło. Jak widzicie, trochę już ogarnąłem, ale szkła jeszcze potrzebuję.
No.
Przynajmniej na piętrze. Co jest? Przecież ja tu nie miałem szkła. A znaczy tu potrzebuję przynajmniej. Tu. I tutaj szkła potrzebuję. Tutaj dużo szkła potrzebuję właściwie. Nie, dobra. Jak tu jest okno. O właśnie. Patrzcie, co zamierzam zrobić. To jest mój pierwszy kilo w grze, nie? Jest to całkiem bardzo wykorzystany. A co zrobiłem dla niego specjalnie miejsce.
Jako pamiątkę.
No. Oprócz tego w następnym jeśli zostanie nam trochę czasu, to zamierzam pójść z wami do cave'a, ponieważ znalazłem już to na dzień dobry 9 sztabek żelaza. Nie pamiętam tylko, gdzie je odłożyłem.
A ja ogólnie już poza odcinkiem zbudowałem dach.
O, wiem, gdzie będą tutaj. No i... A, i właśnie. Poza odcinkiem zdobyłem wcześniej hełm i spodnie, a teraz poza odcinkiem je straciłem. Więc teraz trzeba zrobić jakąś wytrzymalszą zbroję.
I no.
O kurczę, od razu lepiej niż tamte gacie i hełm.
No i taka wieża do obserwowania no, na przykład zachodu słońca.
Mi się tu przerabia drewno na węgiel drzewny, ponieważ ja nie mam w ogóle tego węgla. No ale dobra, po co lecimy? No wiadomo, po piasek. Muszę skraftować sobie nową łopatę. Ile tego potrzebuję? No tak tego wykopiemy chociażby.
No. A ja teraz dzisiaj na tym odcinku właśnie planuję zrobić farmę taką.
A tu mam tą butelkę, ja jej nie mogłem znaleźć. Co ja potrzebuję? Drewno potrzebuję. Nie no, ja mam patyki, dobra, na spokojnie. Dobra, już lecimy. Dobra, nie no, w sumie myślę, że pół staka wystarczy. Nie no, dobra, stak piasku może się przydać jednak.
Postaram się dzisiaj wykorzystać cały dirt.
Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji i zostawieniu łapki w górę. A, no, dlatego skraftowałem następną łopatę. Oczywiście najwięcej piasku pozyskamy spod wody, bo tam rośnie go dużo.
Dobra, cały dirt wykorzystam w zasadzie.
I oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, bo o tym chyba nie mówiłem. No. Bo widzę, że ta seria wam się całkiem spodobała.
No.
Ja ze 150 subskrypcji ten będzie maraton z Maxisem z Minecrafta. No. Co ja piasek wykopałem stąd? 46 piasku. Dobra, myślę, że starczy właściwie. Jak mówiłem, nie potrzebuję go zbyt dużo, a ja już kończę właściwie dom budować. Teraz po budowie bazy, no skupimy się na budowie pozostałych rzeczy. Ale no tak poza tym to ten. Już się skupimy bardziej na przygodach. Ty, co to jest? Sadzonka. Typu na przykład zwiedzanie świata i tak dalej.
No. Na przykład udanie się do Netheru.
A to najpierw obsydian musimy zdobyć, nie wiem, czy wiesz.
No wiem, wiem. No ale na przykład do kopalni po diamenty.
Dobra, piasek gdzieś się przepala. Tymczasem
W zasadzie na
mam 9 pochodni.
tym polega Minecraft. Aby udać się do kopalni po diamenty, na diamentowy kilof, żeby skopać obsydian na przykład.
Dobra, ja lecę do kopalni.
Albo pomysł.
Do tego cave'a, o którym wam mówiłem. Skopię miedź, bo miedź się na pewno przyda. Przynajmniej expa da dużo. A exp jest w tym przypadku ważny.
Musimy tu zrobić źródełko lawy.
Dlaczego?
Bo tu będzie portal.
Kto tak powiedział?
Ja?
Super.
Bynajmniej ja tu zbuduję portal w takim razie.
A skąd weźmiesz obsydian?
A po co mi obsydian? Wystarczy, że go stworzę sam.
Jak zamierzasz bez obsydiana stworzyć portal?
Ja nie mogę.
No przed chwilą powiedziałeś i spytałeś się, po co ci obsydian. Co ty głuchy jesteś?
O to chodzi, że nie muszę wykopywać obsydianu.
Dobra, ale lawy i tak nie masz.
No.
Ja nie wiem, na co ja się pakuję. Tam jest całkiem głęboko.
Przecież ta seria nie polega na tym, żeby speedrunować, chłopie. To na spokojnie robimy.
No dobra, ale no.
No to po... No co no?
Mogę chyba zrobić portal, o tak.
Nie.
Mogę, nie zabraniasz mi.
Przecież ci coś mówię, że ta seria nie polega na speedrunowaniu.
Fajnie.
Tam coś na dole jest. Ale mi się kończą pochodnie. A te pochodnie dają bardzo mało światła.
Aha.
No, skończyły mi się pochodnie. Wracam na górę. Przynajmniej wykopałem sporo miedzi. O, tu jest jeszcze więcej miedzi na przykład. Miedź jest ważna, widzowie. A nie, po co mi granit? O, tu jest żelazo nawet. Widzicie, za taką miedzią może się żelazo kryć.
Mm.
I to ile tego żelaza? Przecież mnie na gacie będzie stać.
Mhm.
A, jakby się ktoś pytał, to to żelazo, które znalazłem, to było tam. I tak o nie walczyłem, że straciłem aż gacie skórzane i hełm.
Dosłownie. Ty tam ile razy zginąłeś?
Bo... No raz.
O.
Dlaczego miałbym więcej razy ginąć?
Nie wiem.
To szkło jest teraz ważne. No co jest?
O, pszczółka! A no tak, bo ja ożeniłem dwie pszczółki.
O, robi się kolejny wieczór. No za mało. Tyle chyba starszy, zobaczę. Znaczy nie no, najważniejsza jest ta ściana. To jest 3 razy 5 to 15, to jeszcze dwa szkła. No, idealnie. No to teraz idziemy spać.
Skąd ty wziąłeś pochodnie?
Skraftowałem.
Aha, bo ci dałem węgiel, no tak. Dobra, to niech się na spokojnie przepala. Ile tej miedzi? Kurde, przecież mi nie starczy tego. Czemu te liście nie chcą znikać? Przecież to ja już skopałem całe drewno.
Jak ta pochodnia sobie niewinnie stoi.
Ona sobie po prostu stoi, weź przestań, ja nie mogę.
Co mam przestać?
Mieć o wszystko problem.
To ty przestań mieć do mnie problem.
No nie no, ja tam bez pochodni nie zejdę przecież. To potrzebna jest bardzo duża ilość pochodni. Żeby oświetlić całego cave'a.
Jest nasionko. Dwa nasionka.
O właśnie! Jeśli już skoro mi się przepala piasek na szkło, skopię to drzewo.
Trzy nasionka. Cztery nasionka.
Siema świnia, jak tam życie? Mam już sadzonkę? Mam, ale chcę więcej, bo to musi się rozmnażać jakby. Nie mówcie, że tylko... O, jest druga. Ale spadła.
Pięć nasionek.
Ty, ale fajnie by było, gdyby było więcej tych sadzonek.
Przy okazji trawnik sobie skoszę dookoła domu.
Mam trzy? Nie no.
Sześć nasionek. Siedem nasionek.
Jest trzecia. Co jest?
Dobra, 8 nasionek. A i widzicie, widzowie, jak posadziłem dookoła ula takie.
Kwiaty, człowieku, co ty nie wiesz, jak to się nazywa?
Wiem, jak to się nazywa, tylko to są róże, a to...
To są maki, człowieku.
No, maki, a to...
Weź się do ręki, to sprawdź. Habry.
No.
Patrzcie, czwarta sezonka. Dobra, tyle starczy, mi nie chodzi o drewno, tylko o no. Bo to ładnie wygląda.
Ach.
Ile tych sezonek? Tych sezonek jest więcej niż myślałem. A to w sumie nawet dobrze. 9 sezonek, nie? Jeszcze tu liście muszą zniknąć. Ale widzę, że znikają dobrze, więc no. Ale dobra, udekorujmy to bardziej tutaj, na wiśniowo, co nie? To przy sobie bardziej.
Wiśniowe wzgórza.
No, w skórze to to jest, więc no.
Jak to drewno ładnie wygląda.
No, ale no.
Można już użyć do dekoracji.
Deski są różowe. Z tego drewna. Czekaj! Ja wpadłem na pomysł. Nie wiem, czy to się da stworzyć, ale no. Ty no człowieku, co ty z tym drzewem zrobiłeś?
Ściąłem.
No to zetnij już się cały, bo to brzydko wygląda.
Fajnie. Już to robię.
Dobra, zobaczmy, jak się trzyma mój ten. No i super. A żelazo? No tak. To jest miedź. Żelazo jest w tym drugim. No, żelazo się przepaliło ładnie. Ale potrzebuję więcej tego węgla. No ale szkło, skoro już mam to no.
Nie, to za dużo szkła tu jest. Naprawdę. Wybaczcie, ale no.
Może zrobisz sobie tak jak ja, czyli okno tylko na dwie kratki.
A ty w ogóle masz okna?
Mam, tylko nie mam szyb.
Już i tak to spoko wygląda. Znaczy, szczerze mówiąc, to myślałem, że to lepiej będzie wyglądało. No ale dobra, ładnie wygląda, ładnie. O to chodzi. Tu musi jakieś drewno, musiało jakieś drewno zostać. Ale mnie takie duże drzewa wkurzają. O, tu jest drewno. Którego nie sięgam oczywiście.
No. Z tych drzew wiśniowych dużo sadzonek wypada.
Znaczy, no jak będziesz niszczył liście, to no to przecież wiadomo.
Czemu te cztery?
No bo może wyrosnąć z tego duże drzewo. Znaczy przynajmniej mam taką nadzieję, że ta zasada się nie tyczy tylko dżunglowych. No i teraz powinno już zlecieć to drzewo.
To się da chyba tylko w dżunglowych.
Dobra, zobaczymy, Max. Aha, no to teraz... Nie no... O, kolejne dwie sezonki. Kolejne 4 sezonki. Teraz tu się osiedliły pszczółki Maje.
Piłki pomiędzy sadzonkami.
Można i tak. O kurde. Ale ja wpadłem na pomysł. To będzie wiśniowe wzgórze naprawdę.
O.
Tutaj jedno drzewo. Tutaj drugie. To jest... Co tam jest?
Nieważne. Zaraz to pójdę. Tutaj trzecie.
Kolejna sezonka.
Tutaj czwarte. Pójdę sprawdzić, co to było.
A tam piąta. Tu piąta.
A, to było zwykłe drzewo, okej.
To jest najwyższy.
No tam, gdzie ja posadziłem, no tak. A to będzie naprawdę totalnie dla dekoracji. Czemu mi zniszczyłeś sadzonkę?
To jest moja! A co ty sobie myślisz?
A, okej, spoko. Oj, tam liście już się ładnie niszczą. Dobra, ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku raczej. Jeszcze miedź mi się przepala. O, przerobię sobie to na ten, znaczy no. Potrzebny mi węgiel, potrzebny mi. Skąd ja wziąłem 5 węgla? A, z kopalni, no tak. Dobra, no co resztę przerobię na pochodnie. Tylko potrzebuję drewna. Znaczy desek.
Bo księżyc idzie.
O, mówiłem, że na gacie mi idealnie stać.
Ty za niedługo będziesz Iron Manem.
No. Dobra, widzowie, jeszcze pójdę spać.
Iron Man, żelazny człowiek.
Idź spać.
Przestań.
No, do zobaczenia dziś w następnym odcinku. No. No, w następnym odcinku już będziemy lecieć. Znaczy nie. Chwila. Następny to będzie może ten. Jak to się nazywa? To może być live. Zbudowanie piwnicy.
Ten ząbek chciał do mnie podejść, ale się spalił.
No ale widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku. No. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze i no.